Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku z Gospo z Zdziechowa. No i w tym odcinku idziemy w końcu dawać 60, bo już do mnie dzwoni, że już jest gotowa do odbioru, więc będzie... A chodzi tam o pieniężne sprawy, jestem już z nim dogadany, zapłaciłem mu wszystko. I ten, jedziemy. Ja jeszcze jej nie widziałem, więc ufam, że jest dobrze zrobiona. Poznałem sobie, która teraz gra w CS-a. I ten. No, czekaj, ja tu było, tu gospodarstwo, bo zawsze się mylę wjazd. Byłem raz u niego na kawę, ale wtedy 60 była rozebrana, więc ona jeszcze tam nic nie było zrobiona. Więc... Jadę ten. Nie. Jadę ją tu. Kolejna osoba, która gra w CS-a. O, dobra, więc szukamy, gdzie on jest. O, tu ma 60. Ciekawe, gdzie on tu jest. Nie, tu ten siedzi. Tu w tym nie ma.
Dziadek, złodziej! Dziadek, idź po gaśnicę i po wszystko! Dziadek!
A! Cześć!
A nie, dziadek się, nie ruszaj się!
Ja po 60 przyjechałem odebrać ją.
Dobry, 60.
Dobra, dobra. No.
Panie Igła, ale to pan uważa, bo ona jeszcze trochę farba nie wyszła, rozumiesz pan?
No.
Ona była wczoraj świeżo malowana. Tam wszystko tam wymienione, co pan kazał. Ja mam tu wjechać.
No. A jak coś, to mogę ja wjechać, jak chcesz.
Nie, no dobra. Jak się to spierdzieje, to ją naprawię jeszcze. Jeszcze! Alina, dobra. Panie, ale wypłata?
No. Później przyjadę tam jeszcze, dam.
Ale panie, to daj pan na jakąś flaszeczkę, albo flaszkę pan ma. No tak o suchym pysku.
Dobra, już ten. Czekaj, teraz było, gdzie to było.
Dziadek się ucieszy.
Dalej, masz tu pan.
A! Dziadek! Szykuj tłuste, szykuj ogórki, zapita i zaraz wracam, idę po flaszkę. A czekaj, panie, jak coś, to pan wie, gdzie mnie szukać.
No. No.
No, polecam się na przyszłość, chcesz gaz kupić, buty z gazem.
Nie mam.
Dobra. No, to z szerokości życzę.
No.
Dobra, idziemy do zakupy. Dobry, ja po tą budeczkę.
A z czego słychać, jak krzyczy?
Wiecie, na koncie mam całą jedną złotówkę, ale mówię, więc resztą do banku, więc no. No ale to tam jest tam też.
Dziadek! Dziadek, zrobiliśmy go w konia, ona nie była dokończona, ale cicho.
Dobrze, jak będą jakieś problemy, coś, to się do niego przyjadę porozmawiać najwyżej. Się wyjaśni. To i owo. Zobaczę, jak ona będzie chodziła. Więc... No. Dobra. Więc ją ściągnę z tego. O, już. No. Widać, trochę na gospodarce się trochę zmieniło. A i ostatnio przywiozłem... Jak to ma... No ten... No. Nawet ten paliwo wlał. W takich cenach to... Się zdziwiłem, że paliwo do pełna prawie jest. O, kupiłem ten beniek na paliwo. No, teraz będę musiał przygotować pług, a to 60 przygotuję, tylko złożę. Bo widziałem chyba... Nie wiem, ale przygotuję pług i talerzówkę. Talerzówka już jest przygotowana, w lepszym miejscu jest. Chodzi o to. Musimy pług tylko wyciągnąć. Więc no. Ma ciekawe, czy on przejdzie kupić, czy nie. Pług jeszcze dobry. 60 jeszcze, no spokojnie ją dźwiga. No po tych prostych polach to by ten 60 tak miał ciężko. Wciągnę, postawię ten pług tu przy tym. Tak, a propos, mam do sprzedania się tego bizona. Nie wiem, jeszcze nikt do mnie nie dzwonił, ani nic.
No, więc talerzówkę też tu przy ten postawię. To mam talerzówkę do sprzedania, półki, kombajn, ale to już jest inna sprawa. Przygotuję to już. Jakby chcieli przyjechać, oglądać. Więc no. No, na razie Ursus no przy paszawozie robił.
Za 50 metrów skręć w prawo i dotrzesz do celu. Dziękuję. Polecam się na przyszłość.
O, widzę, że facet na nawigacji jeździ.
Dobry!
Dobry.
Tu pan ma krzywy zjazd. Dobrze dojechałem, pan tu masz jakieś święty na sprzedaż?
No tak, tak.
A co pan ma? Bo tam z ogłoszenia widziałem jakiś grube, talerzówka, pług.
No.
Co pan tu ma? Bo tam... Tam, panie!
No, ta talerzówka.
No, co to jeszcze pan ma?
No i pług czteroskibowy.
Panie! Powiela to!
Co?
Powiela! Jaka cena?
Za pług to tak właśnie zastanawiam, ale też żeby nie przesadzić. Nie wiem, ile on może być warty, ale tak półtora.
1300 i dogadaliśmy się.
1400.
1350.
Bo ma tu wszystko nowe przekładnie, lemiesze.
Dobra, 1400. A to po ile?
Dwa! Bo on...
1900 i biorę.
No ja bym chciał...
I jeszcze. Dobra, 1900 i flacha.
Zadbałem. No dobra.
No. To wieczorem przyjadę z żonką, to no, popijem jeszcze.
Dobra.
Dobra, to tak. A panie, a ile mam gwarancji, że to się nie pierdyknie mi na polu?
Do bramy?
Nie no, panie!
No dobra, do 100 dni.
Dobra. A to w Lemiesze wszystko wymieniane, tak?
No tak, no, nowe.
Dobra.
Jak będę coś, to będę mógł panu pokazać nowe te. Te, nowe i stare mam jeszcze, bo miałem w zapasie.
Dobra, wierzę panu. To pan mi poczepi, dobra?
Dobra. A
To... Słucham?
ten Ursus czasem trochę nie za duży do tego.
Panie!
No.
Nie będzie Ursus tym latał.
A jaki? Dobra.
Malutki John Deere.
No.
No ale do transportu mi było lepiej to z tym większym chyba przyjechać. No trzeba, wiesz, wie pan. Trzeba wszystkie te traktory do sezonu jeszcze no wie pan.
No. No.
Prace jesienne, jesienno takie to trzeba te traktory trochę
Dobra, to ty. Teraz ten.
tubę. A pan ma tu gdzieś w domu toaletę?
No.
A mogę skorzystać?
No dobra.
Bo tam daleko, no trochę daleką drogę mam. Albo jak pan ma jakiś stolik, to gdzie pan prowadzi?
No to domu pan niech to idzie.
Dobra, wiem gdzie, dobra, ja już idę. Albo nie, dobra, idę do domku. O, no zjeżdżalnię jeszcze wejdę, dobra. To ja za chwilę wrócę.
Dobra. Żonka tam przypilnuje, więc ten. Niech przydaje no, te pieniądze. Ja w tym czasie ja tu talerzówkę przygotuję. Bo tu 60 stanie. Bo Ursus tu ten, krowy mają jeszcze tu jedzone. Tak właśnie tak ten. Taki mały zestaw Pottingera tu jest. Belki jak belki. Talerzówka jest. Talerzówka już jest sprzedana. Tak samo pług. No, telefon mam do tego. Takie odpalę bizona. To nominator ten. No, bo limitera nie ten był. Więc. No, dobra. Niech bizon sobie trochę pochodzi. Żeby trochę ten. Więc co? Tu mam ten. Gnoj trochę wywiozłem na ten. Żeby już się przydało. Nawóz jak nawóz, będę musiał go pochować, ale to na początku. No nie wiem, ten. I wtedy to mogę. Mogę tym już podjechać pod ten. Będę rozsiewał.
Dobra, to wezmę pod ten. Pod to rozsiewacz.
No to ja już jadę.
A pieniądze?
Dziękuję.
<laughs>
A. To za wszystko już, jo?
No, może wszystko.
Dobra, a ile to wyszło?
To masz za... Było 1900 za talerzówkę. Plus było 1400...
Panie, a gdzie tu się daje, bo jestem ślepy? Chwila, bo muszę z portfelu znaleźć. Panie! A ja panu nie mogę dać pieniążku. O, panie, dobra, ile to było?
1400 za pług i 1900 za...
Dobra, ma pan.
No 3300 to by wyszło.
Ile?
3300.
Ma pan stówę więcej za możliwość jakby no. A! Fajny ma pan żonę i córkę, znaczy się fajne sprzęty. Do widzenia.
Co za... Do widzenia.
Halo?
No.
No zarypałem mu tam cztery te papiery toaletowe, może nie zauważy. No, dobra, ja już wracam do domu, szerokości.
Nie, nie. Dobra, więc... Dobra, teraz... Do tego odpalać. Czekaj, tu na ten, na rzepak będzie trzeba, no. Będą się nawieść. A nie, na ten, dobra. Dobra. Dobra, teraz trochę się rozgrzało. Dobra. A wezmę ten. Jak to 60. No, halo, słucham.
Dzień dobry, z tej strony Jadwiga Paździoch.
No.
Dzwonię, bo mój mąż przyjedzie po ten, po tego z ogłoszenia Bizona. Czy aktualna jest ta propozycja i te ogłoszenie cały czas?
No. Tak jest.
A co to była za ulica? Bo tam muszę mężowi w nawigacji dać, wie pan.
No, długa 12.
Długa 12?
Tak.
Kurde, on ma coś innego długiego, no ale dobra, przekażę mu.
Dobra.
No, to tak będzie tak za 15-20 minut, to chociaż w sumie teraz to tak pędzi po tej autostradzie, tam wie pan, już tu wjeżdża na ten Zdziechów.
Dobrze. Dobra.
No, to tam, a można zapłacić tą pocztą przecież ten, no,
Przelewem?
przelewem, tak?
Tak.
Dobrze, to wszystko będzie uzgodnione, no.
Dobra.
To do widzenia.
Do widzenia. Tu ten przyjedzie po... On niech się grzeje w tym czasie. Dobra. O, to ciągnę ten header. Jak przyjdzie ten, to czekaj, ile mogę wziąć do tego. To będzie 18. 20. 200 tysięcy. 25 mogę. Wezmę 60 pod ten. Dobra. Czekaj, no jak? 3 minut.
O, czekaj, ktoś tam jedzie.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Jest córka w domu? Bo na Tinderze napisała.
Nie, nie ma.
Jest. Nie ma córki w domu?
Nie ma.
Cholipka, dobrze. To nie przeszkadzam panu, ale córkę pan ma?
Mam.
Ma pan? A ładną?
Mam. No.
Dobra. To ja się później odezwę, ja mam hektary. No, to się dogadamy, bo widzę, że tu pan też jest rolnikiem.
No, no.
O, nawet nie taki biedny, tu nawozy, ulala. No, dobra. To w przyszłości do zobaczenia, mówię, no. Auf Wiedersehen.
Co za as. Dobra. Dobra, teraz... Jakie tempo tego przyjdzie? No, czekaj, kiedy ten będzie, bo się przydało pojechać w pole, a go nie ma. Więc jeszcze mogę ten nawozy posieję na te. Czekaj, kiedy ten przyjedzie. Bo będzie trzeba na te pojechać. Ach, ten Ursus. O Jezus. Mam nadzieję, że w zimę przyjdzie to finansowanie, żeby... O, dobra. Zresztą ten chłop był jeszcze z jakiejś tam spółki, bo tak ten.
O. O, facet golfem.
Dzień dobry, czy to jest ulica Dolna, Długa 12?
Tak, tak.
Nie ty, widzę, że nie ty, widzę, że przyciąga mnie długa, znaczy długość, znaczy się nieważne. Ja tam kierownikiem spółki ZO jestem, przedstawicielem, no tam nawozy, szram, to tamto, transport międzynarodowy.
No.
Ja przyjechałem, stoi szatan.
No.
Panie, ile to pali?
Mało.
Mało? A mogę odpalić?
No, pan, odpali pan.
Dobra. Trochę skrzypi, ale no.
Pani, tu się nie ma co dziwić, to ten kombajn to swoje lata ma.
To tak?
Co?
WZ headerem.
No, to też, bo to razem z kombajnem.
A ile? Cały zestaw?
21, 22, tak coś myślę.
21 500.
No dobra.
Dobra. To ja tam widziałem w ogłoszeniu, że tam takimi sprawami pańska żona się zajmuje. To ja idę podpisać pańską żoną umowę, dobra? Ja tam za chwilę przelewik przyjdzie na konto.
Dobra, to ten. Żona się zajmuje papierami tu głównie. Dobra, czas. Dobra, to jest 60 od... Otrzymę 60 do tego.
Fajno pan żonę ma! Ile to było?
21 500.
Mam do pana chwilę. A to ja wieczorem przyjadę po kombajn. Znaczy się, no, mój człowiek przyjedzie, dobra?
Dobra.
Ja panu zapłacę i coś panu powiem, dobra? Najpierw zapłacę, żeby nie było. To było 22... Nie, 21 500. Proszę bardzo.
No.
Proszę pana, mam do pana dobrą wiadomość.
No.
Słyszy mnie pan?
Słyszę, słyszę.
Za 9 miesięcy będzie większa wypłata. Do widzenia!
Mhm, już ten, moja żona tak łatwo nie jest.
Ale córka jest. Na Wiedersehen.
Mhm.
Szybko spierdziela, póki mnie nie goni jeszcze z widłami. O nie!
Nie chce mi się...
Skubany! Dobra, nie goni mnie.
Golfa mi się nie chce palić, bo mu go dogonił, ale... Wszystko na wszystko otwierane.
Więc co, ja będę kończył. No, więc w tym trochę pieniędzy straciłem, a...
Dobry! A jest już córka w domu?
Gdzie on jest?
Dobry, jest już córka w domu!
Nie.
Jak to nie? Na pewno?
Na pewno.
A tam w tym okienku nie ma?
No nie ma.
Dobra. A jak zaśpiewam jej, to wyjdzie?
Nie, nie wyjdzie, bo jej nie ma w domu.
No ale tu przed chwilą jakiś pan jechał taki zadowolony jechał, prawie by mnie potrącił. Się zapytałem, co jest, powiedział, że tu jakiegoś sąsiada na długie cimci-rimcim zrobił. No to dałem 2 plus 2, tak?
No ale to nie tu.
To nie ma już córki.
Nie ma.
Córki już nie ma, a do ginekologa poszła. Dobrze, to przyjadę później, dobrze?
Dobra.
Do widzenia.
Więc ja będę kończyć.
Przepraszam, a tutaj córka w domu jest? Nie ma? Dobrze, do widzenia.
Facet co szuka atencji.
A przepraszam, a tutaj jest żonka wolna?
Dobra.
Nie ma. Do widzenia. Proszę pana! A tu są jakieś wolne?
A idź pan stąd w piździec.
Dobra, znajdę. A przepraszam! Dobrze, do widzenia.
Dobra, to ja kończę odcinek. Widzimy się w następnym. Na razie i cześć!